Dzieci, które do nas trafiały, czasami przejawiają aspołeczne zachowania i na początku nie rozumiałem tych zachowań. Czasem się ich bałem, czasem nie potrafiłem sobie z nimi poradzić, poukładać sobie tego w głowie.
Mamy histerię za histerią, bardzo dużo zachowań, z którymi nie jesteśmy sobie poradzić.
Nazywam się Łukasz Anczak, wraz z żoną prowadzimy specjalistyczną zawodową rodzinę zastępczą.
Nazywam się Celina, jestem pedagogiem i mamą trójki dzieci.
Próba rozwiązania tych kłopotów samemu spełzła na niczym. Okazało się, że jest taka fundacja jak EY, że prowadzą warsztaty Akademii Świadomego Rodzica i stwierdziliśmy, że warto tam jechać i zrozumieć przede wszystkim ich zachowania.
Teraz, kiedy Łukasz uczestniczy w akademii, to właśnie jest tak, że to on mnie uczy i on bardzo dużo przynosi takiej wiedzy do domu, z której możemy korzystać.
Przede wszystkim Akademia Świadomego Rodzica uświadomiła mi, że są różne style wychowania i przez to, co my przeszliśmy w dzieciństwie, możemy to przekładać na nasze dzieci.
Na pewno jest dużo bardziej cierpliwy, co ciekawe, jest mniej zmęczony. Jest taki dużo bardziej pozytywny i myślę też, że dużo fajniej rozumie dzieciaki.
Mam większą świadomość tego, jak mogę pomóc swoim dzieciom, żeby miały lepszą przyszłość.